Penetrowanie lochów w Diablo 4 daje nam wiele profitów. Penetrowanie lochów. Podczas pierwszego ukończenia większość dungeonów odblokowywuje nam legendarną moc dla naszego kodeksu potęgi. Dodatkowo dostajemy 30 punktów reputacji dla danej lokacji, w której loch się znajduje, złoto oraz doświadczenie. Większość lochów posiada sporą ilość przeciwników elitarnych, którzy dropią tonę gwarantowanego lootu, co przekłada się na ulepszenie naszej postaci. Żeby ukończyć dany loch, musimy wykonać szereg poszczególnych obiektywów, których większość kończy się walką z bossem. Ja jestem Jeerayah i zapraszam do materiału. Tak jak wiele innych aktywności w Diablo 4, ukończenie dungeonu daje naszej postaci doświadczenie oraz złoto. Lochy są na drugim miejscu pod względem ilości reputacji jako nagrody, dają aż 30 punktów za przejście. Dodatkowo większość lochów daje nam legendarne aspekty do kodeksu, które możemy umieścić w dowolnym rzadkim przedmiocie, dzięki czemu nasza postać zyska potężnego kopa do zajebistości, no w skrócie będzie silniejsza. W sumie mamy 115 różnych aspektów rozsianych po całym obszarze Diablo 4. Suche stepy 21, Strzaskane szczyty 23, Hawezar 23, Kehjistan 23, Scosglen 25. Dungeony przeważnie mają 2-3 główne cele, które mogą być czasami wymieszane delikatnie z questami pobocznymi. Większość kończy się walką z bossem. Tutaj łapcie przykładową listę takich celów, które do tej pory widzieliśmy. Aktywuj bramę, uwolnij więźniów, zbierz animusa z konkretnych potworów, znajdź i przynieś krwawy kamień, znajdź i zniszcz konstrukty, zabij wszystkich przeciwników na danym obszarze, aktywuj dźwignię, zabij bossa. Tutaj ważna uwaga, do niektórych dungeonów możemy wejść dopiero po wyczyszczeniu specjalnej twierdzy lub wykonując główny wątek fabuły. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, są kapliczki. W każdym lochu możemy znaleźć dwie takie kapliczki, które pomogą nam go szybciej wyczyścić. Warto jest je podnosić, ponieważ wszystkie zwiększają nasz ruch o 35% i dają potężne efekty. Przykładowo zmieniamy się w kulę błyskawic i one-shotujemy całe grupy mobów. Lochy na poziomie koszmaru są jedną z wielu aktywności endgame'u. U okultysty możemy wykrafcić Nightmare Sigils, czyli pewnie po polsku pieczęcie koszmaru, które stworzą ulepszoną wersję poszczególnych dungeonów z trudniejszymi przeciwnikami. Im wyższy poziom lochu, tym trudniejsi przeciwnicy i lepszy loot. Dodatkowo dopiero tutaj możemy wydropić unikalne itemy i ulepszone wersje legendarnych przedmiotów. Ok, podsumowując, dungeony to jedne z najważniejszych aktywności, które dają 30 punktów reputacji i dostęp do legendarnych mocy, od 2 do 3 głównych celów, żeby ukończyć dungeon, najczęściej boss do zabicia na końcu, dwie kapliczki na loch, niektóre wejścia do lochów są zamknięte, które odblokować możemy czyszcząc twierdzę lub wykonując wątek główny. W późniejszym etapie gry odblokowujemy lochy koszmaru, które dają nam lepszy drop. Na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że czegokolwiek się z tego materiału dowiedzieliście. Ja standardowo zapraszam na stream o 1 w nocy 2 czerwca na premierę naszego diabełka, kiedy to wrota piekieł zostaną otwarte. Do zobaczenia w sanktuarium.